Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Gothablo, a to jest kolejny odcinek z Pogromców Mitów. W poprzednim odcinku pobiliście, kurde, rekord na kanale i to naprawdę jest rekord na kanale, ponieważ jest ponad, w momencie kiedy to nagrałem, czyli o godzinie 11:30, ponad 1100 łapek w górę, więc to jest tak naprawdę rekord na kanale. Ogólnie dwa ostatnie albo nawet trzy ostatnie odcinki to są rekordy kanału, jeżeli chodzi o łapki w górę, wyświetlenia nie, ale o samą oglądalność, czas oglądania to są rekordy, nie oszukujmy się. Więc w tym odcinku będzie próg łapek 1200, ponieważ mówię, muszę troszkę odpocząć od tego nagrywania. A i tak wiem, że wbijecie te 1200 łapek, będę miał chociaż jeden dzień wolnego, zobaczymy wtedy, jaki ustalimy następny próg w następnym odcinku. A poza tym jeszcze muszę się zająć właśnie tą nową serią, którą chcę wprowadzić na kanał, czyli Arena w Gothic, czy tam Walki Potworów, zobaczymy jeszcze jak to nazwę. A trochę z tym roboty będzie. Więc oczywiście łapeczki w górę, 1200 łapek i pojawi się następnego dnia kolejny odcinek. Oczywiście też zapraszam na Twitcha, link macie w opisie, tam prowadzę transmisję na żywo. Mówię wam, jest naprawdę ciekawie, fajnie, różne gierki ogrywamy. Niedługo będzie znowu Gothic tam na Twitchu, więc myślę, że warto wejść i wyczekiwać to. W tym momencie powoli już kończymy Wiedźmina trzeciego, więc też fajnie. I co? I to by było na tyle w słowem wstępu. Bez przedłużania zaczynamy Pogromcy Mitów. No dobra, na sam początek odcinka, przed jeszcze mitami, jeszcze raz sprawdzimy ten mit związany z tym potworem morskim. Tym razem jesteśmy w Jarkendarze, może tutaj nie będzie zbugowane, a poprawiam go jeszcze raz, dlatego że w komentarzach jest tyle, jakby to nazwać, tyle spamu odnośnie tego mitu, że kurde, no nie dacie mi spokoju, dopóki go nie naprawię. A ja i tak go potwierdziłem w poprzednim odcinku, bo ja wiem, że on działa, ale żeby nie było, pokażę to na wizji, jak to wygląda. Więc płyniemy sobie w siną dal. O, i jak widzicie, jest filmik. Czyli mamy mit potwierdzony, żadnych napisów nie było ani nic. Nie wiem, czego nie działało mi to w tym, w Khorinis, ale mamy tutaj. I mit mamy w końcu potwierdzony.
Po misji na cmentarzysku orków Bezi mówi Angarowi, że Lukor nie żyje, mimo że wcale nie musimy go zabijać. Jeśli go oszczędzimy i po ostatniej rozmowie uciekniemy z cmentarzyska, to i tak Angarowi powiemy, że Bal nie żyje, a fabuła pójdzie dalej. Okej, jesteśmy w trzecim rozdziale. Mamy tutaj misję cmentarzysko orków. Pogadałem już z Angarem i w ogóle, więc w tym momencie udamy się na cmentarzysko orków. Cmentarzysko orków, zrobimy tam wszystkie potrzebne czynności, które trzeba zrobić. I widzimy się w momencie, kiedy będzie dialog z Lukorem, a ja będę od niego uciekał i zobaczymy wtedy, czy rzeczywiście można popchnąć fabułę dalej. Jesteśmy tutaj na miejscu już, zrobiłem wszystko, co trzeba. Mamy oczywiście naszą kwestię dialogową, on tam będzie się wydzierał, au, au, będzie gadał.
Nie. Nie, właśnie.
No to koniec.
Okej, okej.
To teraz muszę wtedy.
Aj, aj, aj. <laughs> Dobra, więc ja się w tym momencie udaję do Angara. Powiedzieć mu, że Bal Lukor nie żyje, o ile będzie taka kwestia dialogowa. Więc widzimy się za moment. Jesteśmy u Angara i sprawdzimy, jak to będzie wyglądać. Okej.
Byłem na cmentarzysku orków. Tam nic nie ma. Ani śniącego, ani znaku, nic.
A co z Balem, Lukorem i strażnikami?
Wszyscy zginęli.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
W jaskiniach aż roiło się od tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Ale nagle Bal postradał zmysły. Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Czekaj, lepiej się w nic nie
polecenie.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji.
pakować.
Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ to nie Najważniejsze,
To nie mój problem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
że zamiar Bala Lukora się teraz naszą jedyną.
No i tak jak widzicie, Bezi mówi, że i tak Bal Lukor zginął, a Lukor po prostu jest nowym mieszkańcem
Dość tej paplaniny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
cmentarzyska orków, więc mit mamy potwierdzony. Gdy pójdziemy do klasztoru po kamień ogniskujący bez Gorna, to troll się nie pojawi. No dobra, zastanawiam się właśnie, czy pokazać to, że jak pójdę z nim, to troll się pojawi, ale zróbmy najpierw w ten sposób, że ja go sobie ominę i wykonamy tego questa bez jego pomocy. Jak widzicie tutaj, jak widzicie, nie idę do Gorna, żeby sprawdzić, raczej żeby sprawdzić, żeby aktywować misję z nim. Spróbujemy sami wykonać to zadanie. Więc ja idę tutaj, mam chyba zwój przemiany w chrząszcza już. Dokładnie, mam przemianę w chrząszcza, więc wykonamy tę misję bez niego i sprawdzimy, czy rzeczywiście troll się nie pojawi, a potem pokażę, że jak z nim się przechodzi, to troll się pojawia.
No i dobra, troll się pojawi, czy nie pojawi? Sprawdźmy to. Idziemy, idziemy, idziemy. I jak widzicie, troll się nie pojawia. Można tę misję wykonać w całkowicie inny sposób, w ogóle nie gadając z Gornem. Więc mit mamy jak najbardziej potwierdzony, ale jeszcze sprawdźmy alternatywę w momencie, kiedy tę misję wykonamy wraz z Gornem. No dobra, jesteśmy już pod koniec misji, tylko tym razem robię ją z Gornem. I prawdopodobnie pojawi się troll, tak jak... Dokładnie, tak jak twórcy przewidzieli. Więc no... Powtarzam się to, co mówiłem wcześniej, mit mamy oczywiście potwierdzony. Opiekun świątyni w świątyni Śniącego nie zabije, a jedynie powali. No dobra, szybko sprawdzimy ten mit, ponieważ już jestem, a opiekun świątyni mnie już zaczyna atakować. I rzeczywiście zostawia nam 1 HP. On tam ucieka, idzie walczyć z pełzaczem. My zaczekamy sobie tutaj chwileczkę, aż Bezi wstanie. No i dobra, Bezi wstał. Sprawdźmy to jeszcze raz. Widzę tu jakiegoś innego opiekuna. Chyba niestety nie widzę tu żadnego opiekuna. Dobra, o! Jest, pojawił się kolejny. Nie widziałem go wcześniej. Dalej mamy 1 HP, czyli Bezi normalnie wstanie. Więc mit mamy jak najbardziej potwierdzony. Jeżeli za pomocą kodów zmienimy sobie gildię na guru, fanatyczni strażnicy świątyni ze świątyni Śniącego nie będą nas atakować. I dobra, jesteśmy w świątyni Śniącego, mamy tutaj gildię guru. Jakby ktoś nie wiedział i chciałby wiedzieć, żeby sobie potestować różne rzeczy, to gildia guru to jest Guild 11 chyba. Tak, dokładnie, Guild 11. I mamy wtedy guru. Więc idziemy zobaczyć tego pierwszego fanatyka, bo myślę, że sprawdzę kilku.
Odejdź stąd!
A
Okej.
Nie
ja ci...
Dobra, jak na razie mamy mit obalony, chociaż coś mi się wydaje, że to może być coś innego niż tutaj widzimy, dlatego że on nie ma w nazwie opiekun świątyni, więc sprawdźmy sobie przy innym opiekunie. Fanatyczny, raczej nie opiekun świątyni, tylko fanatyczny strażnik.
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
I jak widzicie, nie, a raczej atakują nas. A chcę coś zobaczyć, jak to było. Fanatyczni strażnicy nie będą nas atakować. Jak widzimy, atakują nas i nawet zabijają.
Ale o dziwo opiekunowie świątyni nas nie biją. A to jest ciekawe, może twórcy mitu chodziło o to, ale niestety napisał fanatycznie strażnicy, więc mit niestety, ale mamy obalony. Zmieniając jakiemuś NPC gildię na 33, zaczną go atakować inne NPC. Będzie on używał do obrony bryły lodu i przywoływał szkielety. Po pokonaniu przeciwników NPC zacznie walczyć ze szkieletami, które sam przywołał. Do sprawdzenia polecam NPC, który jest nieśmiertelny, tak by go nie ubili. No dobra, sprawdźmy to na Wartrasie. Pomyczymy go jeszcze troszkę, bo w ostatnich mitach też było z nim związane rzeczy, czyli zmieniał się w sierwojada. Więc sprawdźmy to. Zmienimy mu gildię na 33.
No chodź, parszywa bestio.
Okej. Nie zdąży nic przywołać z tego, co widzę. I robi coś dziwnego. Atakuje ze zwykłej magii. A może sprawdźmy jakiegoś innego NPC-a, więc widzimy się w następnym klipie. Dobra, jesteśmy tutaj. Dałem tutaj Wulgarowi nieśmiertelność, więc sprawdźmy to. Czy u niego to zadziała?
No chodź!
Szkielet mag. Okej, jednak jest śmiertelny niestety. Zróbmy to jeszcze inaczej. Nie to dałem, dobra, nieważne. Teraz nie powinien zginąć.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Okej. No atakuj, atakuj. Wiecie co, ja to trochę przyspieszę. Dobra, przyzwał szkielety, jak widzieliście. Teraz szkielety mu pomagają. Co coś z serii typu walki potworów może być bez kitu. Dobra, szkielet mu pomógł. Mam nadzieję, że mi nie pomoże. Raczej, że nie pomoże mu zabić mnie. Zróbmy tak, żeby jak najdalej stać od niego, żeby mnie nie zobaczył. A czekajcie, czekajcie. Sobie też zmienię na wszelki wypadek. Pomóżmy mu.
Atakuje mnie. O, i widzicie? I jednak potem zabija swoje szkielety. Więc mit jest dość chaotycznie nagrany z tego, co tu widzę, bo nie miałem pomysłu, jak go zrobić, ale jednak jest, myślę, pokazany rzetelnie, tak jak powinien być pokazany, więc jak najbardziej mit mamy potwierdzony. Jeżeli przed popłynięciem na Irdorath nie zabierzesz z ładowni Esmeraldy mikstury siły, to na Irdorath mikstura ta zmieni się w eliksir zręczności. No dobra, najprawdopodobniej chodziło o tą miksturkę tutaj, co leży. Tu jest miksturka siły. Jeżeli jej się nie zabierze, to powinna pojawić się miksturka zręczności, wypływając już na wyspę Irdorath. Więc ja sobie wczytuję i udaję się szybko do kajuty, żeby przenieść się na wyspę Irdorath.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
No i dobra, jak widzicie, odpływamy, jesteśmy na wyspie Irdorath, rozdział 6 mamy i udajemy się pod pokład. Udajemy się pod pokład, żeby zobaczyć... O nie, Bezi się zbugował. A jednak nie do końca. O nie, niewidzialny się zrobił. Dobra, już jest widzialny. I tutaj mamy miksturkę... Nie, to jest menzurka, to nie ta miksturka. Ha, zrymowałem. Okej. Jest menzurka. A nie miksturka siły. A czy miksturka zręczności. Jestem na 100% pewny, że zrobiłem wszystko dobrze. Mówię, jestem tylko pewny na 100%, że niczego nie pominąłem. No nie ma opcji, żebym coś pominął. Nie, wszystko się zgadza. W tym miejscu, gdzie była miksturka siły, pojawiła się menzurka, a nie miksturka zręczności tutaj, jak widzicie. Więc niestety, ale mit mamy obalony.
Na początku gry Xardas dostaje exp za przeczytanie pulpitu po rozmowie z Bezim. No dobra, ten mit będzie najprościej sprawdzić w ten oto sposób, że dajemy nową gierkę. Przegadamy z nim wszystkie najważniejsze dialogi, co tutaj trzeba przegadać, czyli jeszcze ten jeden dialog tutaj, co możemy zrobić dokładnie, czyli i wyruszę teraz drogę. Ok. I sprawdźmy. Posiada 915 tysięcy expa. I zobaczmy, czy jeżeli przeczyta tą książkę, dostanie dodatkowe expy. Okej, czyta ją, czyta. Dobra. Jak widzicie, nie dostał expów za przeczytanie tego pulpitu. A jeżeli sprawdzimy jeszcze to w inny sposób, czyli na zasadzie takiej, że weźmiemy tutaj, on idzie do tego, ale ja to teraz przeczytam. Ja dostałem 25% expa, raczej 25 expa, a on nic nie dostał i teraz zobaczmy. I jak widzicie, nie dostał nic. Musiałem ja to przeczytać. A jednak nie. Dobra, czyli jednak to nie działa. Więc mit mamy jak najbardziej obalony. Jeśli spadniesz na plecy, otrzymasz mniej obrażeń niż przy upadku na brzuch. Okej, to jest bardzo fajny mit, z którego sam często korzystam i ja go mogę już teraz z góry potwierdzić, ale jednak warto by było pokazać, że tak rzeczywiście jest. Dałem naszemu Beziemu 1000 punktów życia i sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w momencie, kiedy skoczę, upadnę na brzuch, czyli biegnąc teraz do przodu, a jak będzie, jak będę szedł do tyłu, żeby spaść. To ja mówię, to jest bardzo fajne w niektórych momentach gry, jeżeli nie chce się zginąć, a jest dość, dość wysoko, więc sprawdźmy. I zginął. 1000 życia całe stracił, okej. A sprawdźmy, jak to będzie wyglądało, jak upadniemy na plecy. O, i jak widzicie, zużyło mu tylko 88 HP. Sprawdźmy to jeszcze raz, dla potwierdzenia. Okej, na brzuch. Zginął od razu, stracił całe HP. Nie utrudniaj Bezi. A sprawdźmy, jak będzie, jak będę spadał plecami. I teraz troszkę więcej zużyło mu niż 88 HP, ale jak widać działa to jak najbardziej. Więc mit mamy potwierdzony.
Okej, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. W tym odcinku troszkę gorsze mity niż w poprzednim, ale i tak myślę, że dosyć ciekawe. Pamiętajcie oczywiście o łapeczkach w górę, o progu lajków, który był na początku filmiku. A teraz standardowo na sam koniec zapraszam na Twitcha oraz do oglądnięcia małej reklamy odnośnie kanału. Niedawno pojawiła się opcja wspierania, możesz zostać nowicjuszem, wojownikiem bądź wybrańcem tego kanału. Jeżeli chcesz wspomóc chociaż w małym stopniu moją twórczość, to kliknij jedną z wybranych opcji, a na pewno w przyszłości się jakoś odwdzięczę. Nie zapomnij także o subskrypcji oraz dzwoneczku. Dodatkowo przeniosłem się ze streamowaniem na inną platformę, jaką jest Twitch. Gramy tutaj w przeróżne gierki, RPG, starocie, wyścigówki, strzelanki, a kończąc na gierkach przez internet. Wejdź, przywitaj się, zobacz ten niesamowity klimat, a jeżeli ci się spodoba, daj mi followa, a jak nie masz konta, to je załóż oraz jeżeli używasz przeglądarki Chrome, dodaj sobie rozszerzenie, żeby otrzymywać powiadomienia. Dodatkowo tutaj też istnieje możliwość wspierania za pomocą subskrypcji, które dają wiele możliwości. Wejdź i przekonaj się sam. Czekam na ciebie. Hej!